Natalia Stasieluk, S G A I T Białystok. Miejsce drugie Hania Duda, Ronin Team Warszawa. Miejsce trzecie ex aequo Julia Walas, K S Orion Łodygowice i Maja Pawlik, K S Orion Łodygowice. Wielkie brawa.
Suma ocen cząstkowych była również taka sama.
Suma ocen cząstkowych również była taka sama. O wręczenie nagród prosimy trenera S G A I T Białystok. Jako kolejne miejsce piąte Lena Walas, K S Orion Łodygowice. Miejsce szóste Zofia Rzepecka, Open Dance Poznań. Miejsce siódme Marina Siemieraszko, Gracja Łódź. Miejsce ósme Julia Martins-Rice, A Z S Opole. Miejsce dziewiąte Maja Wielgosz, Kalisz. Miejsce dziesiąte Antonina Serafin, Gracja Ząbkowice Śląskie. Miejsce jedenaste Tola Klimaszewska, Gracja Ząbkowice Śląskie. Miejsce dwunaste Lena Konieczna, Open Dance Poznań oraz Blanka Farbiszewska, A Z S Wrocław.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days.
Wielkie brawa. Zawodniczki prosimy o wstąpienie.